Sponsorem dzisiejszego programu jest ser na kaszel Naplet T Senior Maxi Grip Forte sześć tysięcy. Dostępny w każdym sklepie na świecie. Kał T V, cotygodniowa dawka zanieczyszczeń pchanej do twojego mózgu. Na wstępie chciałbym dodać, że z sondażu wynika, że na ten moment jesteśmy liderem, jeśli chodzi o sranie do głowy wśród telewizji publicznych. Dziś dotarliśmy na metę maratonu dla upośledzonych i ślepych. O szczegółach dla Państwa Jędrzej Kiciuś.
Prosto z mety, tuż przed wręczeniem nagród mam zaszczyt powitać zwycięzcę dzisiejszego biegu ultra na dwadzieścia metrów. Proszę zabrać głos, drogi panie. Czy pan zawsze jest taki szybki?
Mam na imię Arek, jednak znajomi mówią mi Raptor. Przebiegłem ten ultramaraton na dwadzieścia metrów, by udowodnić, że ślepy człowiek jest tak samo ślepy, jak łysy czy głuchy. Zamiast ręki mam kikuta, który pomaga mi odgonić wilki w nocy w lesie. Biegam od dziesiątego roku życia. Chciałbym podziękować moim sponsorom, firmie Naplette, Cowchips i Srajki. Za chwilę oddam się rozpuście, będę jadł chrzan łyżeczką ze słoika i oglądał Klan. Uciekam, cześć.
Cóż za skromność, panie Raptor. Dziękuję za kilka słów dla naszych telewidzów, cieszymy się wszyscy, że doturlał pan się pierwszy. Chrzan ze słoika przed serialem to najlepsza nagroda. Z ultrabiegu na dwadzieścia metrów mówił dla państwa Jędrzej Kiciuś.
O kurcze pieczone. Raptor sześć tysięcy. Jak nasz ser Naplet T, na kaszel, biegunkę i wymioty. Zachęcam do zakupu. Ser spod pazuchy. Dobranoc Państwu. Papa z dupapa.